I czeska patatajka. Siema wszystkim, Bartas się kłania, pozdrowionka wszystkim widzów na moim kocha- kanale, kochani. Jestem w Czechach, jadę na rozładunek, sobota, e, godzina dwunasta jedenaście, do celu mi zostało sto siedemdziesiąt trzy kilometry. No i podążam sobie, kochani, na rozładunek, który odbędzie się w poniedziałek. Tak więc dzisiaj nie musiałem się śpieszyć z y, pobudką. Miałem budzik na piątą nastawiony, ale, ale wyłączyłem go i spałem sobie jeszcze do dziesiątej. <laughs> A to wszystko dlatego, że się w nocy przebudziłem i dwie godziny nie spałem. No i później jak przystałem, to nie chciało mi się wstać. No ale mówię jakoś, że nie muszę się nigdzie śpieszyć, także spokojnie sobie jadę. Kochani, słuchajcie, zanim, e, zanim wam to opowiem co i jak w trasie, bardzo proszę, e, nie przewijajcie, posłuchajcie tego, co chcę wam powiedzieć, ponieważ e, słuchajcie, kochani, jest pilna, pilna sprawa z pomocą dla Julki z Nowego Miasta Lubawskiego, czyli e, to jest miejscowość dwadzieścia kilometrów ode mnie. E, słuchajcie, Julka, e, ta mała dziewczynka, cierpi na e, zanik mięśni, tak? Jest to straszna choroba. E, no i po prostu e, S M A to się nazywa ta choroba i, i po prostu to, to dzieciątko traci mięsień po mięśniu, można powiedzieć, tak? Jest e, potrzebna pilna operacja, e, na którą trzeba zebrać około dziewięć milionów, tak? Kosmiczna, kosmiczna, słuchajcie, kwota do zebrania. E, I dlatego, dlatego zwracam się z pomocą do was, kochani. Udowodniliśmy nieraz, że potrafimy dużo i oczywiście <laughs> nie, nie mówię tutaj, że zbierzemy pozostałą kwotę, która, która została. E, na chwilę obecną jest zebrane ponad sześć milionów. sześć milionów dwieście pięćdziesiąt tysięcy, także zobaczcie, ile, ilu dobrych ludzi już się znalazło i bardzo bym chciał, kochani, ci, którzy o tej zbiórce nie wiedzą, mo-, czyli moi widzowie, wy przyłączyli się do tego. Link do zbiórki będzie oczywiście, jest oczywiście pod tym materiałem. Mam nadzieję, że mnie dobrze teraz słychać, bo tu kurde ta czeska patatajka się zaczęła i nie miałem kiedy zacząć nagrywać, nie? No, także kochani, bardzo, bardzo proszę o przyłączenie się do zbióreczki na pomoc Julce. No, także kochani, dobra. E, załadowałem się w, u nas w kraju w firmie Betafence, tak? Pojechałem do Belgii również do firmy Betafence. Ty Bartas, ale poczekaj, jak się tam załadowałeś? No normalnie się załadowałem, ale jak to wyglądało? A jak to wyglądało? Oto macie taką krótką wrzutkę, bynajmniej jak było, było zimno. <laughs> No, to się załadowaliśmy w firmie Betafence, godzina jedenasta dwadzieścia siedem. Palimy brykę. A już trzeba cofnąć kluczyk.
I będziemy startować. No, także ładunek zabezpieczony, pospinane ładnie pasami, będziemy jechać. BARTASS, to kuźwa, pokaż, jak ten ładunek wygląda. No co mam znowu iść rozpinać? No weź kuźwa idź. No jak chcecie już, dobra, to pójdę, no. Żeby nie było, że gadam, że pospinane, nie pospinane. Poczekajcie. No, jak BARTASS mówi, że pospinane, to pospinane. Nie ma to tamto. Proszę bardzo. Jest? Jest. I teraz wam pokażę pewien cwancyk. Eee, na pozbycie się lodu, co zrobiłem. A mianowicie podniosłem e, jedną stronę dachu od naczepy i dobrze, że ja tutaj teraz szedłem za dnia, zobaczyłem na tej naczepie, co było, bo jedno przęsło, słuchajcie, była kuźwa taka tafla lodu, że normalnie ja się prze przeżegnałem, jak zobaczyłem to z tej strony. Patrzcie. Patrzcie, z czym ja kuźwa jechałem na dachu, nie? Zobaczcie. To ma jakieś, bo ja wiem, z osiem, może siedem centymetrów grubości, nie? I taka cała tafla lodu leżała. Ja ją potrzaskałem miotłą i wtedy jak podniosłem dach z tamtej strony, to tam tylko lekko puknąłem i to wszystko zleciało. Widzicie właśnie tutaj w tym jednym miejscu, nie? Na jednym przęśle właśnie taka gruba tafla lodu była. Także szczęście od Pana Boga, że to kurde, wiecie, podczas jazdy nie prychnęło na drogę. Chociaż i tak tam, nie wiem, no przez ten czas jak ja w nocy jechałem, to tam z trzy samochody może mnie minęły. Teraz widzicie już takie strzępki tylko leżą, takie, takie, można powiedzieć, okruszki, o. To są cieniutkie jak papier okruszki takie już, wiecie. A reszta jest wszystko postrząchane z naczepy. No. Dobra. O. I tak to wygląda pospinane. Co, myślicie, że was ciula robię, tak? Że nagrywałem, że ruszałem, ale to teraz prędzej nagrywam, tak? No to czekajcie. Która godzina? Proszę bardzo. jedenasta trzydzieści. No właśnie, tak to wyglądało, kochani. Ech, następnie pojechałem sobie do Belgii. Ale tu masakra jest na tej drodze, ja pierdziu. Następnie, kochani, pojechałem do Belgii, gdzie na rozładunek również sobie troszeczkę poczekałem. Widzicie tego przede mną, jak rzuca? Na tych dziurach? <laughs> Tam również sobie troszeczkę poczekałem w Belgii na, na rozładunek, ponieważ e, większość, większość e, To znaczy ja już dodawałem szorcika na, na BARTASS szorciki. Jakby ktoś był ciekawy, to bardzo proszę zajrzeć albo pod i, teraz wam się rozwinie ten króciutki materiał. Można sobie zajrzeć, jak tam było w Belgii. No i kochani, stamtąd przejechałem sobie w okolice Antwerpii na załadunek. Na załadunku również nie było kolorowo. <laughs> Ja tylko zobaczyłem, jaka firma, do jakiej firmy jadę. Już wiedziałem od razu, że będzie kaszana. Sebastianowi nic nie mówiłem, żeby nie mówił, że, że narzekam, nie? Ale dojechałem, no to już, to już wiedział, jaki, jaki kocioł tam się przyszykował. No ale już mniejsza o to, w jakiej firmie byłem i w ogóle. E, ładowałem standardowo, najczęściej co z Belgii wożę granulat, tak? No, także większość osób, podejrzewam, jeżdżących w tamte strony może się domyśleć, w jakiej firmie byłem. No, także załadowałem sobie ten granulat na workach, na paletach i teraz jadę właśnie z tym aktualnie do, do Czech. E, jaka to miejscowość była? Czekajcie, zaraz wam powiem. Do jakiej miejscowości do Czech jadę. Tylko niech sobie to znajdę. No, także wdrażam się, wdrażam się po, po miesiącu przerwy. Słuchajcie, idzie to jakoś na razie fajnie, w porządku, bez tam większych jakichś e, problemów ten wyjazd. Oprócz tego oczekiwania na załadunek. Czekajcie, kochani, już szukam wam. Tak sobie lukam kątem oka. Gdzie ja to mam? A, jest. Luskowice Zlin. Czyli gdzieś w okolicach Zlina, yy, Luskowice, miejscowość, i tam jadę na rozładunek. No, także to tak to wygląda. Yy, powiem wam, że temperatura cały czas, jak wyjechałem, jest na plusie. No, troszeczkę z tym naszym klimatem to się widzę kaszana robi. Żadnych przymrozków. Kurde, jak ja bym chciał, żeby tak przywaliło z minus dziesięć, minus piętnaście i potrzymało z dwa tygodnie. BARTASS, co ty za głupoty gadasz? Nie głupoty gadasz, tylko kuźwa, żeby trochę wymroziło tych, tych bakterii, kuźwa, tych komarów, tych much. Jo, BARTASS, co ty za głupoty, nie? Tak, głupoty. Słyszałem już właśnie, jak niektórzy gadają, że, że to przymarzanie tam nic nie daje, bo komary i tak muchy gdzieś tam siedzą sobie głęboko i im to nic nie daje. Słuchajcie, może i siedzą głęboko, ale niektóre siedzą płytko, kuźwa. I wystarczy trochę mrozu, żeby, żeby jakąś część tego cholerstwa wymrozić, a, a skoro mrozu nie ma, no to podejrzewam, że jak to tak dalej będzie, się utrzyma taka, taka yy, temperatura, no to będzie, kurde, nieciekawie na, na wiosnę i latem. Jak to wszystko się kuźwa wykluje. No ale dobra, nie, nie, nie przesądzajmy faktów, zobaczymy w przyszłości, co to będzie. Tak czy siak, słuchajcie, ja od razu mówiłem, jak tam gadali w telewizji, o zima trzydziestolecia będzie i w ogóle, i to, i tamto, aha. Ja, ja zaraz mówiłem, od razu odpowiadałem tak, my zobaczymy zimę trzydziestolecia jak świnia niebo. No, niestety. Jak widać, śniegu trochę, trochę spadło, nie podtrzymało się to nawet pół dnia i było po śniegu, tak? Bo się rozpuściło. No, niestety. Takie, takie smutne czasy przyszły, a niestety przyjdzie taki czas, że, że nasi, nasi wnukowie to już będą zimę oglądać chyba na zdjęciach albo nagraniach wideo, o ile, o ile jakieś państwo z jakimś państwem nie zacznie wojny i jeszcze się nie zakończy jakimś dziwnym, dziwnym, kurde, wiecie, akcentem. Nasza, nasza cywilizacja, kuźwa. Bo co niektórym już się, widzę, starość zbliża i, i wali się pod deklem. No i, no i tak, tak to, tak to. No niestety, kochani, no, no takie czasy. Za długo był spokój. I jedni, i drudzy, widzę, chcą pokazywać, co mają w asortymentach. No ale dobra, to nie, nie czas na takie pogadanki. Eee, ogólnie co? Ogólnie, o, mogę wam powiedzieć tak, że po zmianie opon de facto kto jeździ, jak zawsze powtórzę, to wie, <laughs> że wiadomo, jak są nowe opony, są wyższe, dafik jest szybszy i jak jechałem do Belgii, to praktycznie lewy był pas mój. Lewy jego. No. I teraz widzicie, też się do tego zbliżam, bym sobie poszedł lewym, ale jadą non stop osobówki i nie chcę ich blokować, chociaż tam widzę się wyprzedzają, ale ten tutaj jakoś tak jedzie osiemdziesiąt sześć, to no nie teraz. Nie teraz, proszę. E, nie chcę blokować, słuchajcie, ponieważ mówię, że tu osobówki, chociaż teraz mam trochę, kurde, miejsca wolnego. E, nie, będziemy jechać tutaj sobie grzecznie, spokojnie. No. E, powiem wam, kurde, czas ogólnie to zapitala. Niesamowicie. To jest, to jest też kolejne jakieś takie dziwne zjawisko. E, nie tylko w skali tutaj jakiejś krótkoterminowej, tak? Ogólnie długoterminowej skali. No teraz mówię, no w poniedziałek, w, we wtorek ruszyłem. A patrzcie, ten się bierze za wyprzedzanie, tak? We wtorek ruszyłem, słuchajcie, nie zdążyłem dobrze, kurde, się obejrzeć, a tu już mamy yy, sobotę, tak?
Jest sobota, no i został jeszcze tydzień od poniedziałku do, do, do piątku. No i wtedy Jacek znowu rusza, no i pewnie podejrzewam, nie zdążę się obejrzeć dobrze w domu i znowu ja będę jechał. I tak to niestety, kurde, ten czas jakoś zapitala niesamowicie, no. Jest to troszeczkę takie aż smutne i zarazem, zarazem przerażające. A a propos przerażającego, słuchajcie, mogę wam powiedzieć pewien, pewną historię, z którą opowiadał mi kierowca eh, na parkingu, co się przydarzyło w jego miejscowości. A mianowicie jego sąsiadka opowiadała, jak była, słuchajcie, na dyskotece. Była na dyskotece i, i tam poszła z koleżanką, tak? No i zakręcił się przy niej jakiś tam chłopak. E, wiadomo, no tańczyli razem i tak dalej. No i chłopak tam zaczął nalegać, żeby ona poszła, e, poszła do niego, tak? Do domu. Ale ona stwierdziła, że tak ona nie jest taka i tam e, od razu, od razu nie, nie chodzi tam do, do chłopaka, nie pójdzie i, i ten, że, że, że jak się spotkają jeszcze raz, dwa razy, no to wtedy będzie można tam się spotkać sam na sam, nie? No to więc wymienili się numerami telefonu. Tyle co tam, e, jedyna na co sobie pozwoliła, to tam się pocałowała z nim trochę. No i słuchajcie, kochani, co się stało? A mianowicie na drugi dzień rano ta dziewczyna zobaczyła w lustrze, że jakąś dziwną ma taką e, jakąś wysypkę, jakąś alergię wokół ust. Jej się tak zrobiło, takie, takie coś, coś takiego dziwnego. Poszła do alergologa. Słuchajcie, jak się okazało, było to yy, zatrucie trup, trupim jadem. Tak, dobrze słyszycie. Było to e, zakażenie trupim jadem, alergia na trupi jad, czy jak to tam nazwać. No i słuchajcie, po numerze telefonu doszli do tego chłopaka, z którym się całowała na tej, na tej dyskotece. Jak się okazało, był to nekrofil. Tak. Był to koleś, który, którego yy, wiecie co kręciło. No nekrofilia, wpiszcie sobie w Google, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. Także kurde, no powiem wam, ja jak berety, nie? Yy, z ciekawości również w internecie i słyszałem o takich właśnie takich zdarzeniach, także widać, że to jest przypadek nieodosobniony. No widzicie, co się dzieje. Jako że za mną też ciężarówka tam wyprzedza dalej, zablokowała lewy <laughs> pas, tak więc pozwoliłem sobie na wyprzedzanki. No i widzicie, jak to Dafał teraz na tych nowych oponach, kurde, śmiga, nie? dziewięć zero non stop.
<coughs> No. I powiem wam naprawdę, jak zaczniecie jeździć, to również, kurde, pos- posłuchacie równych treści, różnych wieści dziwnej treści. O. <laughs> Powiem wam w ten sposób. No, najważniejsze chciałem wam powiedzieć, jak to się tam ułożyło mi właśnie na tym wyjeździe aktualnie. I, i tak to wygląda. A, a głównie też chciałem właśnie, kochani, abyśmy, abyśmy razem wspólnymi siłami pomogli Julce, tak? O czym wspominałem na początku materiału. Mam nadzieję, że, kochani, przyłączycie się do zbiórki, ponieważ, jak to zawsze powtarzam, w kupie siła i każda złotóweczka na wagę złota, tak, kochani. Przy tej, przy tej e, kwocie, która jest potrzebna do zebrania, to naprawdę, kochani, każdy, każdy grosz, każda osoba, która wpłaci, kurde, e, wszystko się liczy, tak? No. Tak więc, kochani, zachęcam do kliknięcia w linku pod, pod opisem. Założyłem tam własną skarbonkę. Oczywiście, kto nie chce, nie musi. Przez skarbonkę wpłacać można bezpośrednio. No ale tak wtedy będzie wiadomo mniej więcej ilu, ilu widzów moich się do tej zbiórki przyłączyło, kochani. No, tak więc co? No co, no będę kończył. Pomalutku. Nie wiem, czy tego jeszcze będziemy wyprzedzać. O, tu powiem wam, dobrze i tak, że się ta patatajka skończyła, co tam była. A miałem prędzej, kurde, piękny, równy asfalt. To jakoś nie, nie, nie ten, nie pomyślałem o tym, żeby, żeby prędzej wam coś, kochani, nagrać. Tylko tak mi się właśnie na tej patatajce tam przypomniało, nie? No ale znowu teraz się troszeczkę uspokoiło. Jest okej. No. Ja tylko mówię, mam nadzieję, że kurde ta zima przyjdzie, chociaż, chociaż te dwa tygodnie, no. No jest jeszcze jakaś tam nadzieja, ponieważ jest to kurde jednak dzisiaj, który tam, jedenasty chyba, tak? Stycznia, tak więc jeszcze mamy połowę stycznia, cały luty. Jest, jest szansa na to, że jeszcze kurde przymrozi. W zeszłym roku pamiętam właśnie końcówka stycznia, początek lutego, taki, taki porządny też mróz był. Tak więc mam nadzieję, że i u nas takie coś kurde przyjdzie. No. No i tyle, kochani. Na chwilę obecną. Serdecznie was wszystkich, kochani, pozdrawiam. W tym nowym roku, po raz kolejny jeszcze się do was odezwę. W tym nowym roku. Serdecznie pozdrawiam. O, patrzcie. Jakie fajne miasteczko w dole. Ładny widok, nie? Z wiaduktu. No. Serdecznie pozdrawiam wszystkich w tym nowym roku. Życzę wam dużo sukcesów, dużo, dużo zdrowia najważniejsze. No i spełnienia marzeń. Pewnie niektórzy w tym roku idą na prawko, na C, później E do C.
Także życzę wszystkim, którzy będą zdawać za pierwszym razem, za pierwszym podejściem, aby zdali. No i żeby wam się spełniło <laughs> to, co, to, co wam się marzy. Trzymajcie się, kochani. Serdecznie pozdrawiam. Jeszcze raz zachęcam do kliknięcia w link pod, pod materiałem, przyłączenia się do zbiórki. Pozdrawiam, Bartass. Hej.